W przestrzeni medialnej coraz częściej ukazują się tezy, że Platforma Obywatelska nie musi mieć żadnego programu wyborczego, ponieważ jedynym jej programem jest odsunięcie Prawa i Sprawiedliwości od rządzenia. Co więcej, podobno pod tym programem podpisują się politycy Platformy Obywatelskiej, wychodząc z założenia i liczą na polaryzację i emocje, ponieważ zbyt wczesne przedstawienie programu spowoduje dogłębną analizę tego programu, a to z kolei zmusi Platformę Obywatelską do powiedzenia, skąd wezmą pieniądze na realizację tego programu. Czy tak faktycznie jest? O to zapytam Borysa Budkę. 27 lutego Borys Budka będzie w bastionie Prawa i Sprawiedliwości w Radomsku. To jest moja subiektywna ocena. Borys Budka skorzysta również z zaproszenia do programu W temacie na portalu Radomsko24, a emisja tej rozmowy będzie w środę 1 marca o 19:45. Zapraszam zainteresowanych do oglądania tej rozmowy. Irek Staszczyk, pozdrawiam.